Cześć, dzień dobry w poranną niedzielę. Zobaczcie, jaki bardzo ładny krajobraz. A ja po całym tygodniu testowania, jeżdżenia, nagrywania dla Was filmów związanych z nowym modelem Kamikaze K1 Max, podsumowanie G4, jeżdżenie swoim crossem, przychodzi taki moment, że chciałbym sobie się delikatnie wyciszyć, odpocząć. No i dzisiaj właśnie jestem swoim Engwe, żeby trochę odreagować, zmęczyć się. Aczkolwiek nie ukrywam, że na tamtych pojazdach także się zmęczyłem, to od razu odpowiadam na komentarze, że wydawałoby się, ludzie, którzy oglądają taki content, to wiedzą, czym jest offroad, ale wniosek z tego taki, że nie wiedzą, bo nie mylcie jazdy po mieście, po ścieżce rowerowej z jazdą po lesie, no bo ja osobiście dzisiaj czuję każdy centymetr swojego ciała, więc trochę coś tam pobolewa. <laughs> No ale troszeczkę także wieje, niby słonecznie, ale wieje. Ale już dzisiaj tak lżej ubrałem się, żeby po prostu pojechać naprawdę w głąb Puszczy Knyszyńskiej. I tutaj to faktycznie nie ma zasięgu, więc od razu odpowiadam na takie pytanie, co ja zrobię, jak mi coś tam się popsuje w lesie? Nic. Po prostu biorę pod pachę i idę do domu. Co za problem? Nie ma problemu. Ruch jest wskazany w każdej postaci. No ale od razu nie wychodzę z założenia, że coś ma mi się tam daleko popsuć, tak? No, ale fakt, tutaj zasięgu nie ma. Nie zadzwonię do nikogo, żeby ktoś po mnie przyjechał. Miłej niedzieli życzę.